Mój młodszy brat został zdiagnozowany z białaczką, gdy miał siedem lat. Był zafascynowany superbohaterami, szczególnie Spider-Manem. I naprawdę wierzył, że tak jak Peter Parker, musi tylko poczekać, aż jego moce się uaktywnią. Cały czas powtarzał, że chemioterapia to jego ukąszenie przez radioaktywnego pająka i wkrótce będzie silniejszy niż kiedykolwiek. Pewnej nocy, po wyjątkowo ciężkiej sesji leczenia, znalazłam go płaczącego w szpitalnym łóżku. Powiedział mi, że może nie zasługuje na to, żeby być bohaterem, bo to wszystko trwa za długo. Wtedy zaczęłam operację Spider-Man. Przez tygodnie potajemnie współpracowałam z pielęgniarkami z nocnej zmiany. Zostawiałyśmy maleńkie pajęczyny w kątach jego pokoju, gdy spał. Czasem pojawiała się mała karteczka z napisem „Walcz dalej, przyszły bohaterze”. Pielęgniarki opowiadały o dziwnych rzeczach dziejących się w nocy, jakby medyczne przyrządy były przenoszone przez niewidzialne pajęczyny. Kulminacyjnym punktem było to, że przekonałam jednego z pracowników technicznych, by zainstalował w jego pokoju czarne światło. Specjalną farbą namalowałam całkowicie niewidoczne znaki, które ujawniały się tylko w świetle U V. Pewnej nocy przypadkiem włączyłam przełącznik, odsłaniając dziesiątki świecących symboli pająków na ścianach. Jego oczy zrobiły się ogromne. To się dzieje, wyszeptał. Opowiadał innym dzieciom na oddziale, że ich leczenie to po prostu początek czegoś nowego i dostaną supermoce. Pokonał raka dwa lata później, ale później zginął w wypadku.